Nie będę cię witał z uśmiechem, ale powiem ci, co mnie smuci. Smuci mnie, że jestem człowiekiem, bo ludzie są głupi, ale ty i tak nic nie rozumiesz jak. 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 Nic nie rozumiesz.
Life Nakupenda Kambodża. Pokażę wam jedną rzecz, to jest, że koty jedzą kokosa, a druga to morkat. White morkat. Jest. Morkat się szykuje na imprezę, tego może nie będzie, nie widać, ale troszkę jakimś pudrem się wysmarowała, wybieliła. Czyli to już ten wiek, że trzeba się, trzeba skórę zmieniać. W każdym razie jakieś święta są e, ponoć i w związku z tymi świętami e, są jakieś uroczystości, także tam się gdzieś pewnie z ciotkami wybiera. Srajnek tutaj prasuje towar. Sąsiadka robi kokosa, a ja wam dzisiaj pokażę też taki, ostatnio się okazało jeszcze jeden produkt. Eee, no oczywiście, no to też no taka baza dla roślin. W każdym razie Srejnek jak ostatnio e, jeszcze właśnie e, czyściła te kokosy przed e, dalszym procesem, czyli tutaj ja je otwierałem, ona z tych włókien i nożem ścinała takie ścinki. Myślę, że bardzo fajna baza dla roślin. Ja ogólnie te kokosy zacząłem, tutaj mamy akurat passion fruta, te, no te odpady z kokosa zacząłem stosować. Tutaj mamy ostatnie dwie, dwieście kokosów, to znaczy to, co e, z tej pierwszej warstwy zostało. A ogólnie tutaj karmimy rośliny. Tutaj w ogóle z kokosów wyciągnąłem, e, tam były takie korzenie w tym, e, w środku w kokosie i, i z małym kokosem. No nie wiem, e, wrzuciłem tutaj właśnie te, te takie ścinki, resztki. Woda jest na dnie, włókno bardzo dobrze tą wodę wchłonie. No praktycznie jakby był w kokosie, także powinien rosnąć. Zobaczymy, co się stanie. Muszę oczko w ogóle wodne wykopać. Mamy takie fajne rośliny, które by nam porostały te oczko, ale jest też za bardzo inwazyjne, żeby do dużego jeziora to wrzucać. Ale mamy tutaj kawałek trochę placu, także gdzieś to trzeba będzie wrzucić. A tutaj jeszcze wam pokażę.
No bo tutaj jest pomidor mały, ale widzę, że nawet nowe liście puszcza. W każdym razie Srejnek go nie widziała. Tu jest tak z dwadzieścia centymetrów albo więcej nawet włókien. Także jak widzicie, no to jest super sprawa. Tym bardziej, że trzyma wodę, trzyma wilgoć. Srejnek mi tutaj wywaliła jakiś shit. No ale powiedzmy, że taki test. Ogólnie mrówek jest cała masa i mrowisko całe tutaj zakładają, no bo jest żarcie. Wynoszą tutaj, jak widzicie, jak na kopalni wiórki. O, na przykład tanie się wióry, kawałek wiórka. Kradną towar. W każdym razie, co jeszcze mogę wam pokazać, to tutaj ostatnio cały czas jemy, znaczy różne potrawy, ale muszę przyznać, że to bardzo dobre. W każdym razie z naszej hodowli tutaj też coś, aha, czyli ona jeszcze popcinała, zobaczcie, to co jedliśmy i wsadziła z powrotem do ziemi i kurwa perpetuum mobile. Z tyłu też tam mam taki mały zagajnik, zagajnik, tam też coś będę sadził, coś tam już mam. A tutaj możecie zobaczyć, jak, no nie wiem, żeby nie skłamać, trzy tygodnie, trzy miesiące temu do zera, do spodu był ścięty bambus, a już dzisiaj ma, no nie wiem, po cztery metry, no. Bardzo szybko, no ponoć najszybszy, najszybciej rosnący bambus, piętnaście centymetrów mm, dziennie potrafi rosnąć. A tu mam taki widok z okna sobie robię. Na razie tutaj nic nie przetrwało. Znaczy przetrwało, a tutaj jest paszyn też, ale nie wiem, co mu się dzieje, chyba jest nie alright. Tutaj był pomidor, umarł, tam był ten. Tu pomidor widzę, że daje radę. Nie, plan jest taki, żeby, żeby tutaj e, właśnie czy paszyn, czy tego pomidora, żeby go tutaj, e, no tak jak widzicie, jest dużo tych, tych blachowkrętów, także odkręcić, przykręcić jakiś ten. Chciałbym, żeby tak otwierało się to okno i żeby taki był, żeby pomidory i passion fruity, marakuje, żeby rosły mi na wyciągnięcie ręki. No i przerwa, powoli po przerwie zaczynamy y, pracę. Dzisiaj na nowo y, tutaj skonstruowałem filtr, y, bo ten wczoraj y, no, ładnie, ładnie filtrował, ale za wolno przepuszczał. Teraz akurat tutaj z góry to już wszystko przeleciało. Mm, tutaj akurat też, ale o, olej jest, yy, widać jak, jak cieknie, ale jest taki przezroczysty, że go tutaj na razie nie widać. I o taki nam właśnie chodzi. A tutaj wam jeszcze pokażę, e, jak e, test z tą fermentacją teraz jak zacząłem, różnie bywało. W każdym razie tak powinna wyglądać prawidłowa fermentacja. Jak widzicie, twaróg na górze i piękna warstwa oleju. Myślę, że z pięć litrów tutaj mm, może być.
Bo jest to wiadro czterdziestolitrowe, a może trochę mniej, zobaczymy zresztą. Srejnek będzie dobierała się do oleju. Uuu, ciran. Baby here, to only tick, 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 ok?
Mhm.
Także yy, Srejnek zbiera tą wierzchnią warstwę oleju, oleju, twarogu, yy, żeby dobrać się do oleju. No tutaj ostatnio ta metoda z tym spuszczaniem też mi nie pykła, ale tam ogólnie fermentacja yy, no była problematyczna. Yy, gdzieś troszkę te ustawienia mi się pogubiły. O, zaczyna być widoczny olej. Yy, w każdym razie taka jest sytuacja, że yy, tutaj już stąd będziemy <clears throat> bezpośrednio, no nawet tam z kawałkami tego twarogu, przerzu- przerzucać ten olej tutaj i tutaj już sobie będzie spływało do tego zbiorniczka. Tam jest <clears throat> tutaj taki dosyć porządny, tutaj to jest ściereczka, tylko tam w środku jest filtr. Tutaj sobie to wszystko skapuje, a później jeszcze dodatkowo tutaj, tu już widzieliście, no olej wygląda tak. Także myślę, że to funkcjonuje wszystko. Myślę, że z tego twarogu też się jeszcze wygrzebie. Ja nie wiem, też ja się nie znam na tych garach i tak dalej. Mm. Nie wiem, nie akurat ta robota, myślę, że Srejnek wykona ją dużo lepiej. Ona przede wszystkim jest cierpliwa i, i taka staranna. <laughs> Powiem wam, że nawet dzisiaj e, powiedziała, że tutaj ta sąsiadka, mm, ona jej policzyła, ile ona kokosów przerobiła w godzinę, a ile ona sama, i powiedziała, że, że jest, nie, nie jest dobra, że trzeba szukać y, kolejnego jakiegoś pracownika. Mówi, że jak będzie więcej pracy, to też, że siostry by chciała tutaj przyciągnąć pracowitych ludzi. Y, zwykle y, potrzeba do roboty, także ona też, no Srejnek też ma tempo, ona sama też dużo rzeczy chce robić, a ja ją proszę, że ja nie chcę, żeby ona za dużo pracowała, ale piękny sad.
Yes.
Także widzicie, tak to się prezentuje na tą chwilę. No a tutaj co? Koty. Coco Boss. Cambo. Cambo prawa ręka. CamboLife, nakupenda, Kambodża.
Dzień dobry.
Srejnek już na posterunku od rana. Godzina dziesiąta. Spoglądam na zegarek i była na zakupach Srejnek, także przywiozła mi tu jakieś łakocie i witaminy.
Kokosy nie dojechały. Dzisiaj rano była informacja, że mają być dopiero jutro. Bo święta, bo to, bo tamto. No niestety, ale... Przepraszam, ja tak jem. Ale głodny jestem. W każdym razie trzeba coś mm, ustalić z dostawcą. Ja wiem, że to będzie trudne, bo to jest Kambodża. Ale musimy, musimy mm, no jakieś, te jakieś terminów trzymać, terminów, no myślę, może, może dostawy co trzy dni, żeby oni je realizowali, a jeśli nie są w stanie, no to będziemy szukać dalej. Chętni na pewno się znajdą, bo już wcześniej Pol takie osoby nam załatwiał. Koty, koty miauczą, bo koty są głodne. Mm, dużo bardzo jedzą, jak widzicie, tego już się sporo nazbierało. No tutaj jest dwieście kokosów w proszku. Mm, i podjadają tego dosyć dużo. Dzisiaj będziemy mieć wolniejszy dzień, aczkolwiek będziemy musieli pojechać do Kampotu. Zdradzę tylko tyle, że się dziecko urodziło, no to trzeba jechać pogratulować. Eee, trochę zmywania mamy, koty chyba nie mają wody, bo zaczynają tutaj z posadzki podpijać. Mm, Srejnek walczy z olejami. Z nieudanych fermentacji pokażę wam, bo to jest dosyć ciekawe. No to jest ten olej, który no teraz już jest ok, ale to jest ten olej, który nam po prostu mm, został w tym twarogu. Mm, Srejnek cały czas tutaj to mm, na ciepło. Zobaczcie, już pięć oil ran jest, czyli olej kokosowy.
អូច្រើន
Już ma tego na ciepło, oczywiście już tego pięć butelek, to są chyba litrówki, także mm, jak możecie zobaczyć, bardzo dużo, no ale mm, co zrobić? Cały czas też się e, uczymy. Dzisiaj też dlatego pani nie przychodzi do pracy, bo, bo nie mamy kokosów. E, w każdym razie tutaj wczoraj jest e, pięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt, z tego co pamiętam, siedem kokosów. E, jak widzicie, bardzo ładna warstwa e, oleju. Ten twaróg myślę, że jeszcze zejdzie, bo jeszcze ze trzy godziny zostało fermentacji. W każdym razie tak to ma wyglądać. Jeszcze mamy mm, pewne e, jeszcze takie, jeśli chodzi o od, odseparowanie później tego, tego oleju, to musimy jeszcze dopracować mm, metodę. No są różne. Mm, aczkolwiek no jest z tym trochę zabawy. Za, dłu- za długo nam to na razie schodzi. E, a wiecie, wszystko w oleju też brudne, ciężko się to myje. Także tak to wygląda, baby. Do you want to see? You say uh, on pisa lo atlo
Oh, very good. Oh, yes.
Very good. Boss?
Mm, yeah, you boss.
<laughs> No, you boss.
No, Coco.
Ciulciet?
I like.
Koko, koko, boss. Tniajni, Leona, eh?
Yes. Today, uh, good old.
No także pani prezes mówi, że dobry olej. Także dobry olej. E, ja wam jeszcze na szybko tutaj pokażę, e, co się dzieje. Mam nadzieję, że żadnego, żadnego kota nie zamknę w środku, no bo myślę, żeby się... To był kot z wolnego ognia, mi się tak wydaje. W każdym razie, no tutaj nam mechanik też <laughs> pospawał stojak, ale jak się okazało, e, no to tutaj jeden błąd popełniłem, bo tu miała być większa przestrzeń. No ale w ogóle jakiś taki... <laughs> No nieważne, ja go troszkę tutaj podmalowałem, już widzę e, brudny. W każdym razie e, tutaj jak sobie dobiorę jakiś inny, e, mniejszy ten zbiornik, to, to będzie ok. E, wczoraj odfiltrowywaliśmy ten olej, tu jeszcze troszkę oleju jest. Mniej więcej tak to wygląda, że tutaj się z góry nawet z tym twarogiem wrzuca. No i później właśnie jest taka tylko pro, taki problem, że trzeba e, albo wymieniać tą ściereczkę co jakiś czas, albo gdzieś tutaj coś przykombinować. W każdym razie tam jest kolejny filtr, ja to już go pokazywałem. Mm, to sobie spada tutaj, a później mm, leci. Tu są jeszcze kolejne dwa, dwa filtry. No i finalnie olej wygląda tak. Yy, nie podoba mi się jeszcze ten, jeszcze raz będzie przefiltrowany, chociaż on po obróbce cieplnej jeszcze, yy, no jeszcze będzie czystszy, ale ja go jeszcze raz będę chciał przefiltrować yy, z tym, co też dzisiaj odzyskamy, yy, czyli tam widzieliście. Zobaczymy, ile z dwustu kokosów nam wyjdzie. Yy, no, tak to się obecnie prezentuje. Yy, półki dzisiaj, bo dzisiaj jest właśnie ten dzień, że grzyby wjeżdżają do, do pomieszczenia grzybowego. Przynajmniej tak mi Synia obiecała, przynajmniej część. W każdym razie tutaj mamy <clears throat> dużo kokosa. Tutaj czekają na mechanika. Dzisiaj mu też to przygotowałem, bo ostatnio coś tutaj działał, ale myślę, że tutaj już jest za dużo rzeczy, e, jakichś kartonów, czy piła, czy tą spawarką. E, mam nadzieję, znaczy nie chcę, żeby mi tutaj coś poniszczył, także tutaj dla niego takie miejsce przyszykowałem e, i zaraz tą piłę mu jeszcze przeniosę, że jakby, jakby mnie nie było, żeby wiedział, co jest. Wszystko tu ma kontakt z jednej, z drugiej strony. Mm, a trochę rzeczy dla niego mam, na przykład te taczki, żeby naprawił. O, obcy kot jakiś. Yy, tutaj, jak widzicie, yy, fajnie teraz obecnie jest, bo mamy cień z tej strony, a niebo naprawdę od rana piękne. Yy, po kilku takich dniach opadów teraz nadchodzą chyba jakieś gorące dni, upały. No ale to Ja akurat słoneczko i ciepło lubię. Może do pracy troszkę ciężej się pracuje, ale ja naprawdę tutaj nie wiem, czy to od tego octu ostatnio naprawdę tak wydaje mi się, że się uodporniłem. A naprawdę tutaj jem różne rzeczy, piję różne rzeczy i, i, i niekoniecznie czasami mm, bezpieczne dla nas białych, ale myślę, że już po tym okresie ten żołądek się uodpornił. No nic, koniec zbiadolenia, czekamy na, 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 na kokosy. Kolejne dwieście będziemy przerabiać, na razie kończymy to. No i dzisiaj pewnie, tak jak mówiłem wcześniej na wstępie, wypad do Kampotu nas czeka. Srejnek się cieszy, a musimy też trochę zakupów e, zrobić, jakby nie było. A z takich ciekawostek to jeszcze mogę wam pokazać. O, moja wiza się znalazła do Arabii Saudyjskiej. Także jakby ktoś nie widział, to tak to wygląda. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe, Subscribe now.